Hej, yo, witajcie ludzie, ja jestem Broule, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Dark Messiah Might and Magic. Cóż, kontynuujemy. Wiem już, jak zdobyć tamten przedmiot, który jest na górze. Byliśmy blisko, można powiedzieć, w poprzednim odcinku, ale pokażę wam, jak go zdobyć. Oczywiście musiałem luknąć w źródło informacji, aby się dowiedzieć, bo naprawdę już traciłem nadzieję. Tylko czekajcie, gdzie była ta drabina? Okej, tam mamy tą drabinę. Już sobie łykniemy najlepiej jakieś mikstury. Raz, dwa, trzy, cztery. Czekajcie, mamy ją na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, na ósmej pozycji. Okej. Wydaje mi się, że jeszcze będę musiał łyknąć jakąś miksturę. Najlepiej zapiszę grę jeszcze. F6, no i skaczemy! Woohoo! Dobra, udało się. Okej. I teraz musimy... Okej, dobra, mamy ją. Co to jest? Kij bojowy, obrażenia 2, wymagania, walka w zwarciu 1. Mamy walkę w zwarciu, nawet na drugiej pozycji. No dużo nie daje, no ale... Lepsze to niż nic. Dobra, łykniemy sobie teraz tą miksturę, która daje full życia. Mamy ją na siódmej pozycji, elegancko. No i możemy lecieć dalej. Chociaż przydałby mi się bardziej jakiś miecz. Tylko którędy teraz?
Maybe it's time to help.
Aha.
Oh, you must be the envoy.
Excuse me.
Here's our guest. Bye, Garth.
Okay.
I'm here to see the wizard Lord Menelag on behalf of Master Fenrig.
You must be Sareth. I was getting worried about you, though maybe for no reason. Uncle said you helped kill a Cyclops. No, sorry. I'm Leanna, Menelag's niece and pupil.
Niece? Pupil? Hmm.
Uncle will be so pleased to see you. But you'll want to wash up before dinner. Please, follow me.
With pleasure. I mean, yes. Excellent.
Guard!
Okej, mamy 2 punkty. Rozdamy sobie to w ognisty potrzask albo w telekinezę.
We've had a feast prepared in your honor, you know.
Niech będzie ognisty potrzask.
Come along. I'd like to get inside to put the gate down before Garth comes back.
Czemu nie? Okej, damy sobie to na trójkę. Jak to wygląda? Ha, ha, ha.
Welcome to the house of Menelag.
Okej.
So you're Sareth. Good to see you, lad. With those necromancers at the walls, watch it with that. I was getting worried. I trust you brought the Shantiri crystal. Of course you have. Good. I'll take that, my lad, for safekeeping. Tomorrow we sail with it. Careful with that soup there. To the Temple Isle, resting place of the Skull of Shadows. Let Arantir throw his army against the walls. We'll be off sealing his doom.
Don't dismiss Arantir too lightly. There are rumors that he might be the Dark Messiah.
You're stuff and nonsense, girl. All three of us know better than that.
But the time is right for the prophecy.
I'll worry about dusty old prophecies. You worry about the expedition. You're in charge of it, after all.
Of course, Uncle. Good night. And to you too, Sareth.
Please don't tell me you find that sort of thing cute.
Listen well, boy. I know why you're really here, but Liana doesn't, and we'll keep it that way. Fenric's business doesn't touch her. Understood?
What are you talking about?
Perhaps you don't know, and that's probably for the best. The servants will show you to the guest house. Get some sleep, hero. We sail with the morning tide.
Już jesteśmy w rozdziale drugim. Dosyć szybko to poszło. <clears throat> Okej. Troszkę to ładowanie trwa. <clears throat>
Sir! Sir, wake up! The manor is under attack! There are necromancers everywhere! I'm going to see if the master is all right. Hide yourself!
Dobra. Najpierw przeszukamy sobie tą moją komnatę. O, ty gnojku. No chodź. No chodź. Dobić go raczej nie mogę tym kijem. Więc weźmiemy sobie nasze... No... Giń. Na szóstce mam moje sztylety. Okej. No i giniesz. No, koniec. Dobra, wezmę sobie lepiej te sztylety, ponieważ lepiej się z nimi czuję. Miałeś jakiś miecz w ogóle? Krótki miecz, miałeś, elegancko. O to chodziło. Obrażenia 2, pięknie. Damy sobie to na czwórkę. A ten kij wywalimy. Mogę go wywalić? Mogę, okej. Poproszę tak, czwórka oraz piątka razem z tarczą i elegancko, możemy lecieć dalej. Zapiszemy sobie jeszcze grę. Tutaj raczej niczego nie będzie.
Tu mamy drewniany kij, który przed chwilą wyrzuciliśmy. I spójrzcie na to. Hehehe. <laughs> Dokładnie, trzeba sobie radzić jakoś w życiu. O, do mnie biegnie jeszcze delikwent. No, chodź do wuja. Kurde, ale dostał. Ale nie uciekaj mi. I dobitka, pięknie. Krew się poleje. No chodź. Kurde, jeszcze tarcza, majster. Fuck. No. No i koń, o fuck. Ale mu łeb odpadł. To mi się podoba, ludzie. Tylko musimy uważać na tych łuczników na przykład. Dobra, pięknie. Jeszcze tylko łucznik. Furia! Pum! Elegancko. <laughs> O to chodziło. Okej. Tutaj mamy skrzynie, w których możemy znaleźć naprawdę ciekawe przedmioty. A zwłaszcza mikstury. O, o, o. O, pięścią to mi niczego nie zrobisz. Okej. To wywalimy. Co my tutaj mamy? Mikstura sił magicznych. I mikstury lecznicze. Wiecie co? Te mikstury lecznicze dam sobie na jakimś skrócie, na przykład na szóstce, abym nie musiał ich szukać. To jest jakaś skrzynia. Tak, wroga w płomieniu, okej. Ale o co chodzi z tym? Dobra, na razie to zostawimy. Pójdziemy sobie po prostu dalej. Skorzystamy sobie z tego naszego nowego skilla. Zobaczymy, co on daje. O kurde! Rozumiem, że to jest taka pułapka na ziemię. <laughs> Ale się spalił. To mi się podoba, chociaż dużo many to zżera. Dlatego będziemy musieli coś sobie zainwestować w tą manę. Ale dobra, możemy lecieć dalej. Weźmiemy sobie nasz mieczyk z tarczą. Tu niczego nie ma. Okej. Co my tutaj mamy? Mikstura sił magicznych, mikstura lecznicza elegancko.
Tam widać kolejnego żołnierza. Ja go pacnę moim skillem. Kurde, nie trafiłem. Dostał!
Show some skill. You won't.
No chodź. Chodź, do wuja. O ty, sukinkocie. Kopniak! Dziękuję, dobranoc, ale mu łapę odciąłem. Pięknie.
Die.
Ja ci dam. Uuu, kurde, ale finish. Nikt mnie chyba nie goni, całe szczęście. O. Tam widać kolejnego delikwenta.
Bloody fish.
Nie chciałbym na razie tracić many,
Like anything is going to happen over at the fish pond.
więc użyję po prostu... A, dobra, chciałem użyć łuku, ale już do mnie biegnie, więc nie ma sensu. O, walniemy go w te płomienie. Ale dobra, jest w złej pozycji. No. Uuu, okej, spalił się, pięknie. Nie! O, fuck, ale bym wpadł w te płomienie. A to już byłoby pewnie po mnie. Trzeba uważać, ludzie, naprawdę. Tutaj nic. Mogę otworzyć te drzwi? Mogę. Nie, nie mogę.
Keep looking. We need to get inside and secure the crystal.
Fuck. Szukaj dalej, musimy się dostać do środka i zabrać kryształ. Okej. Chyba tutaj mam wejść. Tutaj będzie chyba zamknięte. O, otwarte! Ciekawe. Pięknie, mikstury. Lepsze to niż nic. Uleczymy się najlepiej, czyli na szóstce mamy mikstury lecznicze, elegancko. Chciałbym rozdać także troszkę punktu, znaczy chciałbym rozdać punkt w leczenie, uleczenie, ale jak widać musimy najpierw rozdać w telekinezę, a dopiero potem w uleczenie. 4 punkty zabierze mi nauczenie się walki w zwarciu na czwarty poziom, a raczej na trzeci. Ale warto, ludzie, naprawdę warto. I potem coś w manę trzeba będzie dawać, znaczy w regenerację many. Okej. Dobra, zapiszemy grę. Okej, wczytuje się kolejny obszar. Troszkę to potrwa. Okej, wczytało się.
Inside at last. Good job. Let's see what's going on.
Okej, mamy jeden punkcik. Na razie sobie go zostawimy. Musimy uzbierać jeszcze 2 punkty, aby rozdać w to, co chcemy. O, tam widać... Oh shit.
Stop right there, or it gets...
O, zauważył mnie.
Die! Die!
No. I kopniak.
We've got trouble.
Nie uciekaj mi. Kopniak! <laughs> Kocham to. Okej, nie że... O, fuck, się przestraszyłem go. I furia.
Get
Koniec. Po prostu. <laughs> Ze mną nikt nie ma szans. Zdobyliśmy... A nie, myślałem, że zdobyliśmy kolejny punkt. Wędzonka, pięknie. Chyba już niczego nie ma. Dobra, możemy się stąd ulotnić. Chyba na górę mamy iść, tak? Nie, stamtąd przyszliśmy, okej. Także musimy iść tędy. <clears throat> Może się uleczę tą wędzonką. A, to jest inaczej racje, to są inaczej racje żywnościowe, tak? Czyli bez względu na to, jaką żywność zdobędę, to będzie to racja żywnościowa. Okej. Mikstura lecznicza, elegancko.
This made Shayok out of robbing wagon caravans. You said it. I
Użyjemy sobie naszej magii,
He still gives me the shakes.
ale po cichutku, żeby nikt nas nie...
Yes, and I wish I hadn't. What's it like? Like a nightmare.
O kurde. Tak, tak, tak. Pięknie! Ale debil. Ale moron. <laughs> U, spokojnie. Spokojnie.
Show some skill before I kill you.
Ule poleciał. <laughs> Ja pierdyle. Dobra, koniec. <laughs> Ale to wyglądało naprawdę przepięknie. Trzeba przyznać. Ten to się już w ogóle zwęglił. Mikstura, mikstura, pięknie. Dobrze, że mamy więcej mikstur magicznych, ponieważ bardziej mi się przydadzą, jak widać.
Sarah, very good.
O, zdobyliśmy jakieś tajemne, znaczy zdobyliśmy, znaczy kurde, odnaleźliśmy jakieś tajemne przejście, z czego się cieszę. Tyryryry. Cyk. O, fuck, pająki. O, fuck, one też biją, nieźle. No, gincie. Okej, na razie pustka. O, fuck, pułapka była. A co w pułapce? Znaczy, co było w środku? Mikstura odnowienia, dobra. Także może mogę nawet jej użyć. Chociaż nie, użyjemy na razie tych mikstur oraz racji żywnościowych. Odtrutka, pięknie, jakieś pierdoły. Co my tutaj mamy? Mikstury, elegancko. No i okej, możemy stąd już wyjść.
Butelka soku. Słój z oliwą. Ale którędy te teraz mam wyjść? Wydaje mi się, że przez tamte kraty. Czekajcie, jeszcze wejdziemy naokoło, zobaczymy, co my tutaj znajdziemy. Nie ma, po prostu jest pustka. Dobra, czyli jedynym przejściem są te kraty. Jak widać, ktoś tu był. Sztylet. Zwłoki.
Pretty good looting here.
Dobra, będziemy się skradać.
Much better than slim pickings from Morton Haven. I'll say. Hard to get excited over barrels of dried fish. That's another perk.
Okej.
The ghouls and zombies are too dumb to steal anything they can't eat.
Teraz użyjemy łuku.
Urgash take the lot of them. Who knows what they want? Not me. And frankly, I don't want to.
Kurde, aha, no tak. Jak koleś dostanie w łeb ze strzału, to od razu ginie. Także jest to naprawdę fajne.
Hey!
Koniec. Oj, przeżył. Ale gnój. Ale gnojek. Ale jak widać, ledwo się trzyma. No i koniec. Oj.
We got trouble.
Giń, szmato. Kurde. Dobra, zapiszemy najlepiej grę. Tu wejść niestety nie mogę. <laughs> Jaką rozróbę robię. Rybka, elegancko, por, ryba. Możemy się uleczyć. Okej, mamy full życia. Elegancko. Kurde, boję się w to wchodzić, bo boję się, że zginę, że to zadziała także na mnie. Więc wolałbym na razie nie ryzykować. Ale którędy teraz mam się udać? Wszystko jest poblokowane, jak widać. Którędy teraz? Stamtąd przyszliśmy. A, okej, tutaj mamy przejście, elegancko.
Him right.
Oj.
You won't make it.
No chodź.
Oh, buddy.
Ty przebrzydły, czarny strażniku. Oj. Kto tu jeszcze jest? A ty, delikwencie, z łukiem. No chodź. Furia! Koniec! <laughs> Tego można się było spodziewać po tej furii.
Zapiszemy grę najlepiej. Jakieś mikstury elegancko i jakieś ciasto, pięknie. Ale jak ja mam teraz, gdzie mam teraz iść? Stamtąd przyszliśmy. O, wydaje mi się, że muszę iść tutaj. Ale sukinkot. Kurde, ja się trochę cykam. <laughs> Nie no, dobra, bez jaj. Tu mamy kolesia z łukiem. Spróbuję trafić go w głowę, aby od razu padł.
Don't try.
Aj, nie trafiłem go.
You're a dead man.
W co ja trafiłem?
You won't make it.
No ty Hugo. Oj, fuck! Spokojnie. No jaki...
He's trapped.
Giń, suko! No! O, fuck! <laughs> Nie no, te finisze są po prostu przepiękne. Kołczan sobie weźmiemy. O, kolejny. I furia. Aj, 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 aj. Co tu się w ogóle dzieje? Jeszcze jeden, rozumiem. Tak.
Let's go.
Dobra, użyjmy sobie naszego skilla.
Go to his left.
Oj, spokojnie.
Come back here and fight like a man. Come on, go to his left. Kill him.
No, co za sukinkoty. Wejdźcie w to. No, pięknie. Oho, od razu dwa dedy. To jest po prostu przepiękne. Pięknie, dobra. Wiecie co, uleczymy się tym. Chociaż będę tego żałował, ale trudno. Co my tutaj mamy? Mikstura sił magicznych. Pięknie, w ogóle żadnej nie korzystałem. O, <clears throat> tu mamy pewien secret, to akurat pamiętam. Gdzieś to trzeba było postawić. Gdzie to jest to? Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ale gdzie? Już nie pamiętam. Na jakiejś półce chyba. To mogę wyrzucić najwyżej. Czekajcie, zaraz to obczaję. Mogę tutaj wejść? Nie mogę.
Gdzieś trzeba było postawić właśnie ten świecznik, czy co to w ogóle jest. I pokaże nam się kolejny secret, czyli kolejne przejście, za które nawet dostaniemy coś doświadczenia, coś punktów, ale nie pamiętam dokładnie. Okej, jedyne przejście jest tutaj. Wydaje mi się, że ten kołczan trzeba gdzieś tutaj postawić. Tylko kurna gdzie? Kurde, kurde, kurde. Wydaje mi się, że to będzie w kolejnym przejściu, wiecie? Okej, mikstura, elegancko. Dobra, także zobaczymy tutaj. Najlepiej się już wyposażymy w nasz miecz oraz tarczę. O, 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 kogo my tu mamy? Proszę, proszę. Czy trafię w głowę?
Don't try.
Pięknie! Ale nie zginął.
Kill before I kill you.
Ale chuj. To chociaż w rękę. Dostał.
I need backup.
Giń, gnoju. No. Aj, chciałem mu takiego kopa zasadzić. Nie pykło.
Get me some help here.
Dobra, to już koniec twojego życia. Wydaje mi się, że muszę zejść na dół i tam trzeba będzie gdzieś położyć ten kołczan, ale nie, czekajcie. Kurde. My stąd przyszliśmy, wiecie? Za daleko poszliśmy. Ten świecznik trzeba położyć gdzieś bliżej. Aj, kurde, teraz nie pamiętam dokładnie gdzie. Fuck. Wszystko jak widać pozamykane. A może nawet gdzieś tutaj. O, właśnie! O tym mówiłem. Elegancko. Dostaliśmy kolejne punkty oraz zdobyliśmy, znaczy znaleźliśmy przejście, do którego oczywiście wejdziemy i zobaczymy, co się znajduje. A co my tutaj mamy? Mikstura, zwój kuli ognistej, zwój kuli ognistej, pierścień magicznej świetności. Fajne fanty nawet. Czy mogę tego pierścienia użyć? Dodaję 10 many. Elegancko. Pięknie. To sobie poczytam poza odcinkiem już, bo nie chciałbym tracić czasu.
Okej. Szata czarodzieja, wiedza tajemna 1, tak? Okej, czyli... Pyk. A, to już mam. Okej. Pięknie, dobra. Mamy nasz piękny... Co tutaj jest? Zwiększa klasę pancerza o 1. Aha, okej. Dodaje 10 many, wymagania... Aha, okej, dobra. Tak troszkę nie wiedziałem na początku, o co chodzi, bo mówię tutaj szata, tutaj szata, mówię, co się stało. <laughs> Ale wiadomo, o co chodzi. Dobra. Zapiszemy grę, no i lecimy dalej. A, tutaj byliśmy, dobra. Czyli jedyna droga prowadzi nas na górę. Ile już nagrywam w ogóle? Bo ta gra mnie trochę wciągnęła już. <laughs> A pacnę go z magii mojej.
You won't make it.
Ajajajajaj. Kto mnie tak nawala?
Stay here
O ty Hugo!
or it gets ugly.
Znaczy wiecie, mówię Hugo, bo nie chciałbym powiedzieć chuju. Ale tupie. No chodź. No chodź do wuja. Tyryryryry. Aj, myślałem, że wpadnie. Jeden strzał i koniec.
Show some skill.
I koniec twojego żywota. Pięknie. Mogę wejść na górę? Mogę. Kolejne przejście. Aha, to jest lina. Dobra. Ale gdzie ja mam... Znaczy chciałbym jeszcze dokładnie zeksplorować, znaczy eksplorować tereny, aby mieć pewność, że wszystko przeszukałem i wszystko zabrałem. Pójdziemy sobie jeszcze tutaj na górę, zobaczymy, co się tam znajduje. O, skrzynia. I kołczan, kołczan, kolczan, kołczan. Stary klucz. I porzucone polecenia. Okej. Zobaczymy, o co chodzi z tymi poleceniami. Aha, dobra, czyli to jest polecenie tego czarodzieja. Tu jeszcze mam jakieś przejście. Oj! Ole poleciał! Pięknie! Nie musieliśmy się nawet fatygować z tym kolesiem.
Kurde, tu jest wszystko potwierane i nawet nie wiem, w którą stronę mam się teraz udać, wiecie? Tu jest ta lina właśnie, którą zrzuciliśmy. Ale gdzie dalej? Czekajcie. Tędy mogę wejść? Nie, tu jest zamknięte. Tędy? O, fuck! Kurde, myślałem, że wpadnę na dół. Nie da rady. Czyli musimy wejść tutaj. Dobra ludzie, na tym zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Subskrybujcie ludzie, komentujcie, ponieważ jest to dla mnie bardzo ważne. I do zobaczenia w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dark Messiah Might and Magic. Trzymajcie się ludzie, cześć!